Cześć ludziska, siemaneczko. Witam was w pierwszym odcinku na moim kanale. I dzisiaj w tym odcinku będziemy robić sobie mini ferajnę, taką małą. Robimy sobie tutaj. A są wakacje, proszę państwa. Powrócił mój kanał Pablo Ety. W dzisiejszym odcinku, jak już powiedziałem, mini ferajna, będziemy szaleć, zrobimy jakąś taką fajną ferajnę i ta ferajna będzie wykorzystywana przez bardzo dużą ilość, no może przeze mnie i przez mojego brata, bo też mój brat będzie jeszcze tutaj dołączał, ale to aż już będę miał taką już rozbudowaną ferajnę. I proszę Państwa, to jest pierwszy odcinek na moim kanale, więc trochę opowiem, co będę nagrywał. Będę nagrywał unboxingi piłkarskie, będę też nagrywał Brawl Stars, no i oczywiście Minecraft, którą wersję teraz widzicie. Jeśli chodzi o ten Minecraft, to nie jest taki prawdziwy Minecraft już, ale proszę Państwa, i tak jest fajny i chcę, żebyście miło spędzili czas, wakacje, to teraz możecie sobie miło pooglądać odcinki. I żeby was nie zanudzać w Brawl Stars, to już mam 200 pucharków, więc nic się nie martwcie, już nie będę dobijał, tylko zostanie 212 chyba tam mam pucharków, tyle zostanie. Dzisiaj wpuszczę jeszcze odcinek z Brawl Stars, więc nic się nie martwcie. Dobra. Domek, no jak widzicie, będzie szalony, no bloki mam tu nie takie zwyczajne. Czemu się nie chce to postawić? Co to jest? Co to ma być? Co? To nie są bloki? Nie, to nie są bloki. Ja nie mogę. To damy sobie ten i ten. Pyk, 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 pyk.
To będzie nasza taka ochronna obudowa tego domku. To będzie taki wulkaniczny domek, więc nikt nam taki nie wedrze się do domku bez pozwolenia, więc będzie fajnie. Fajno będzie, fajno będzie, będzie fajno. Pyk, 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 pyk. Dobra. Dobra, budujemy domek. Jeśli chodzi o unboxingi piłkarskie, to będę otwierał jaski kity, naklejki piłkarskie, karty, co tylko wejdzie. Niektóre oczywiście będę omijał, a niektóre będę, no bo oczywiście nie będą fajne karty, to wiecie, to też się nie opłaca za bardzo zbierać niefajnych dla mnie na przykład kart albo naklejek. A jeśli wy chcecie, no to wiecie, to piszcie w komentarzach i co będziecie chcieli, to nagram i tyle z mojej strony. Górę myślę, że będziemy robić tymi kolorami, co są jeszcze w ekwipunku. Oczywiście teraz znów się nam włączyła reklama. W dzisiejszym odcinku to jest pierwszy raz, ale no nie lubię tych reklam. Może wy też nie lubicie, ale dobra, no. Chociaż tyle, że możemy grać. Dobra, robimy sufit. Ten sufit będzie sufitowy, jak każdy wie. Sufit jest jaki sufitowy. O. Pyk, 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 pyk. Dobra. I góra będzie. Z jakiego bloku? Z netraku. Może jakiś fajny blok. Nie wiem, jak to się będzie prezentować, ale to jest ferajna. W ferajnie może być wszystko. Jak widzicie, będziemy sobie chodzić na rybki, połowimy sobie coś. Jeszcze łódkę sobie zrobimy. Ale to jak będziemy łowić, to już damy się na survival. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie domek i tam coś jeszcze porobimy. Umeblowanie sobie porobimy. Okna wstawimy, różne takie inne drobnostki. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Dobra, to... Dobra.
Pyk, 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 pyk. Dobra, dobra. Teraz weźmiemy sobie taki blok. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Jak widzicie, koniki u nas są już zadomowione. Nigdzie nie uciekają. Nikt chyba jeszcze na ferajnie nie miał koni. Jak widzieliście konie na ferajnie, to piszcie w komentarzach. Oczywiście na innych niż moja, no bo na moje widzieliście już. Dobra. Dach będzie przyzwoity. Teraz sobie zrobimy takim. Ten blok chyba jest twardszy, bo słychać, jak się go stawia. A ten, patrzcie, jak piasek. Dobra. Tak się prezentuje. No, dla mnie jest fajny domek. O, tam mamy lodowca, jeszcze zrobimy taki odcinek z tym lodowcem. Drzwi. Jakie by to zrobić drzwi? Drzwi. Drzwi. Drzwi zrobimy sobie. Takie chyba. O, otóż drzwi świerkowe. Jakby to wyglądało? Nawet przyzwoicie bym powiedział. To sobie zrobimy okna w tych miejscach. Dobra. Tutaj też? Tak, dobra, tutaj też. O, tu się tak wszystko niszczy. Dobra. Z tyłu sobie zrobimy po okienku. O, dobra. Albo dobra, zrobimy już po bandzie. Jak jedziemy po bandzie, to jedziemy już. Dobra. I tutaj myślę, że w wszystkich wypadkach zrobimy.